Siemaneczko ludzie, witam was bardzo serdecznie w, w odcinku informacyjnym. Chciałem was poinformować, że y, belgijski pomocnik defensywny Junior Malanda zginął. Do tragedii doszło w sobotnie popołudnie, dokładnie o godzinie piętnastej trzydzieści pięć. Malanda jechał na tylnym siedzeniu samochodu, zmierzając na miejsce zbiórki piłkarzy Wolfsburga. O dwudziestej miał wylecieć z całą drużyną na zgrupowanie do Republiki Południowej Afryki. Nie dotarł. Doszło do wypadku, w którym poniósł śmierć na miejscu. Według wstępnych informacji przyczyną wypadku była nadmierna prędkość. Samochód wypadł z jezdni i z całym impetem uderzył w drzewo. Junior Malanda zginął, natomiast kierowca samochodu i drugi pasażer trafili ranni do szpitala. Junior Malanda uznawany był za jednego z najbardziej utalentowanych piłkarzy w Europie. Dwudziestoletni pomocnik coraz częściej dostawał szansę w barwach Wolfsburga. W rundzie jesiennej rozegrał dziesięć spotkań w Bundeslidze. Występował też w belgijskiej, belgijskich młodzieżówkach. Ostatnio w kadrze U dwadzieścia jeden. Junior był bardzo utalentowanym zawodnikiem i zapewne będzie brakować jego talentu, choć miejmy nadzieję, że urodzi się drugi taki zawodnik. Jesteśmy bardzo poruszeni tym, tym faktem i miejmy nadzieję, no, no właśnie już nic nie mam, nic o nadzieję. Dobra, życzę wam miłego popołudnia i ogólnie miłego dnia, choć po takiej smutnej wiadomości. Więc siemaneczko i cześć.